Szaran paznokcie, nie narzekaj. Ponoć fajne, ludzie mówią.
No dobra, zobaczy, ale nie, otwarta głowa, naprawdę.
Otwórz, otwórz. Kiza zrobił beat. Kiza zrobił beat do jpop Milky Way też, pozdro. Początek chujowy, potem fajne paznokcie, okej.
Patrzyłem ci na paznokcie, jak
A, czyli już ten, już.
Cicho bądź.
krzyczałaś, że masz dość mnie. Może to nieistotne, ale wybrałaś zły odcień. Zrobiła się przedwczoraj, gdy pisałem, że mam fobię. Zawsze byłem powodem, że nie wybierałaś mądrze.
Może kolega się przekona, może ta.
Ale było mi z tym dobrze.
Odpowie, że chujowe, ale on słucha British Rap.
Byłem powodem, że nie wybierałaś mądrze.
Ale jak to już powiedzieć, że jest fajne, jak jeszcze nic nie ma w ogóle?
No patrz, ten chorus, oto.
Ale było mi z tym dobrze, nie umiałem dojrzeć. Naprawdę nie wiedziałem, że wszystko twoim kosztem.
No mega przyjemnie płynie w chuj.
I może gdybym zapiął pas, umiałbym spokojniej spać.
Dla mnie.
Lecz wolałem jechać, jechać, jechać w obliczu brak. Przeze mnie kolor mała masz tylko na paznokciach. Gdybyś chciała mnie poskładać, ja chowam się po kątach. Kiedyś bym myślał, że opcja grać wrażliwego
No i w chuj przyjemna radióweczka.
A radióweczka może nie, ale spoko.
chłopca. I zanim skoczę w dół, znałam.
To nie jest radióweczka?
No nie no, takie nie lecą nuty w radiu, muszą takie żywsze lecieć, nie?
Nie no czekaj, no to jest radióweczka.
No błagam cię, w radiu to nikt nie wie, kto to jest Szaran, uwierz.
Ale, o Jezus, zaraz uderzę w kamerkę, żebyś poczuł mój cios, nie? Nie przekonasz go, bo to nie British Rap, no ja wiem.
To nie jest radiówka, no Jezu, no to nie jest radiówka, no nie lecą takie nuty w radiu, no.
O Jezu.
Ze mnie kolor mała masz tylko na paznokciach. Gdybyś chciała mnie
Nie no, nie dyskutujmy z nim, bo jakby kolega dalej myśli, że Kekel wygrał beef. No rel, no rel, V dolar, no rel, on w swoim świecie jest. <laughs>
<laughs> Kocham Okekera, Okeker.
O.
Teraz kumam, po co robisz te paznokcie. No bo do naprawy chyba są najprostsze. I widziałaś chyba w tym jedyną opcję, aby zmienić coś, żeby było dobrze. Przynajmniej pozornie. Proszę, stań koło mnie. Byłem tylko zbiegiem zdarzeń, zakopany w głowie. Galopowałem daleko, daleko. Przeze mnie kolor mała masz tylko na paznokciach.
Daleko!
Gdybyś chciała mnie poskładać, ja chowam.
Mega mnie śmieszą tutaj fani Szarana, nie? Będzie koncert Szarana w Poznaniu, bo ja naprawdę muszę kupić dwa bilety.
Oka.
Dwa bilety, żebym wszedł, wyszedł i wszedł jeszcze raz. Bo on tak lubi wejść, wyjść, nie? Ja bym chciał, nie?
Ale nie, ale ile nad tym myśleć, nad tym tekstem, tak szczerze?